Mam tutaj około 300 gramów golonki z indyka. Mięso jest ugotowane i oddzielone od kości. Gotowałam je w wywarze z warzyw z dużą ilością czosnku. To może być także mięso rosołowe. Ważne, żeby było ugotowane na miękko, żeby to nie było takie suche, wiórowe mięso, tylko żeby samo w sobie było bardzo miękkie i delikatne. Wówczas finalne danie będzie po prostu lepsze. Mięso gotowe, zaczynam zatem od przygotowania pozostałych składników, potem tylko całość wrzucę na patelnię i usmażę. Najpierw papryka dowolna, w naszej dzisiejszej wersji zielona, ale spokojnie może być czerwona bądź żółta, bez znaczenia. Paprykę myję, osuszam, pozbawiam gniazdek nasiennych i kroję w cienkie paski. Teraz jedna średnia cebula, obieram i kroję w półtalarki lub w piórka. I gotowe, wszystkie składniki mam już przygotowane, zatem rozgrzewam głęboką patelnię i dodaję na nią tłuszcz. Dowolny, to może być olej, masło bądź oliwa do smażenia lub tak jak w naszym dzisiejszym wariancie smalec. Smalec bardzo fajnie wydobędzie smak tej potrawy, więc tutaj go raczej nie omijamy. Jedna łyżka smalcu. I kiedy tłuszcz już jest rozgrzany, dodaję mięso i chwilę je podsmażam, tak żeby woda odparowała, a mięso zrobiło się rumiane i dopiero wtedy dodaję cebulę. Można oczywiście na początku dodać najpierw cebulę, tak żeby mięso smażyło się z cebulą. W naszej wersji zdecydowanie wolimy najpierw podsmażyć mięso. Smażę jakieś 2-3 minuty, aż mięso odparuje i delikatnie zacznie się rumienić. Wtedy dodaję cebulę i smażę całość razem do czasu, kiedy cebula się zeszkli. Czas tego smażenia zależy trochę od tego, jakie mamy mięso, żeby nie smażyć za długo, żeby nie stało się zbyt suche, dlatego trzeba być czujnym i obserwować sytuację na patelni. U nas już jest dobrze, mięso podsmażone, cebula zeszklona. Teraz czas na paprykę. Mieszam i trzymam na patelni tak długo, aż papryka będzie lekko usmażona, ale taka al dente. Wcale nie zależy mi na tym, żeby ją rozgotować. W razie potrzeby, żeby mięso nie stało się zbyt suche, podlewam niewielką ilością wody. Danie niby bardzo proste, ale w całej kuchni w tej chwili unosi się bardzo apetyczny zapach. Z doświadczenia od razu już powiem, że danie naprawdę będzie bardzo smaczne. Raz jeszcze podlewam niewielką ilością wody, po czym przykrywam zawartość patelni i trzymam kilka minut, tak długo, aż papryka będzie al dente.
No i papryka już gotowa. To właściwie jest takie bardziej duszenie mięsa niż smażenie mięsa. Cały czas trzeba monitorować zawartość patelni, czyli co jakiś czas podnosić tę pokrywkę i ewentualnie dolewać wody, tak żeby mięso za bardzo się nie zrumieniło. Ono ma być właściwie duszone w warzywach i w cebuli. Teraz dodaję czosnek, 4 lub 5 ząbków. Drobno go siekam lub przeciskam przez praskę. Zmniejszam grzanie pod patelnią po to, żeby nie dopuścić do przypalenia się czosnku. Całość mieszam i dodaję kolejne składniki. Łyżkę ciemnego sosu sojowego oraz puszkę siekanych pomidorów lub kilka świeżych pomidorów sparzonych i obranych ze skórki. To już według uznania. Teraz dodaję 2 łyżki pikantnego sosu pomidorowego, domowego lub kupnego, także według uznania. To może być także ketchup. Jeśli danie ma być bardziej wyraziste w smaku, bardziej pomidorowe, to można wzbogacić je także koncentratem pomidorowym. W naszej wersji dodajemy 2 łyżeczki. Całość prezentuje się już bardzo apetycznie, pachnie jeszcze przyjemniej. Teraz jeden z ostatnich składników, czyli kapary. Jedna łyżka. Jest to opcjonalne, ale bardzo tutaj pasują. Całość mieszam i finalnie doprawiam do smaku. Na koniec doprawiamy danie do smaku według własnych upodobań, według własnego uznania. U nas jest to łyżeczka wegety oraz mniej więcej 1/3 łyżeczki czarnego pieprzu. A jeśli chodzi o wegetę, to jeśli jej nie uznajecie, spokojnie można doprawić danie po prostu solą. I gotowe podaję na gorąco, prosto z patelni. Świetnie smakuje z ryżem, z kaszą kuskus, z ziemniakami czy po prostu z pieczywem. Mówię prosto z patelni, ale to danie najlepsze chyba jednak jest następnego dnia, więc warto je przygotować wieczorem dnia poprzedzającego podanie, a potem tylko podgrzać i podać ze wspomnianymi wcześniej dodatkami. Co więcej, będzie smakowało także na zimno i jest bardzo fajnym dodatkiem do kanapek. I gotowe, gorące i pełne smaków i aromatów już na stole. Banalnie proste, ale niech Was nie zwiedzie ta prostota. Ten paprykarz jest naprawdę niezwykle smaczny. Ja bardzo lubię ten paprykarz z pieczywem pełnoziarnistym i kromka takiego dobrego chleba z solidną porcją paprykarzu jest nie tylko sycącym, ale także bardzo smacznym posiłkiem. Smacznego!